Witam Cię w kolejnym filmie z serii Matura podstawowa z kartą wzorów, w której rozwiązujemy maturę podstawową z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W dzisiejszym filmie przechodzimy już do zadań otwartych i zobaczymy, ile uda nam się zdobyć punktów. Ostatnio skończyliśmy na jedenastu. Zaczynajmy.
Zadanie dwudzieste dziewiąte. Rozwiąż nierówność. X kwadrat minus pięć x mniejsze bądź równe czternaście. Wejdźmy od razu do karty wzorów. Mamy tam kwadrat, więc poszukajmy coś w takim razie z kwadratem. Funkcja kwadratowa, myślę, że to będzie to strona czwarta. I mamy funkcję kwadratową. Czytamy sobie tutaj po kolei, ja od razu przejdę do tego, co mnie interesuje. Liczba miejsc zerowych funkcji kwadratowej ax kwadrat plus bx plus c, inaczej liczba pierwiastków trójmianu kwadratowego lub liczba rzeczywistych rozwiązań równania ax kwadrat plus bx plus c równa się zero. No my nie mamy równania, mamy nierówność, ale może to się rozwiązuje w ten sam sposób. Zależy od wyróżnika delta równa się b kwadrat minus cztery a c. Wróćmy. No my nie mamy tego, że równa się zero, czy tam nierówność i zero. W takim razie zacznijmy od przerzucenia tego na drugą stronę. Czyli zostaje nam x kwadrat minus pięć x. No i czternastkę przerzucamy na drugą stronę, czyli minus czternaście mniejsze bądź równe zero. Ok, no wygląda to bardzo podobnie, więc spróbujmy chociaż rozwiązać to tak jak równanie. Czyli zacznijmy od delty. Delta to jest b kwadrat minus cztery a c. B u nas, może wypiszę tutaj, a jest równe jeden, bo nie ma przy x kwadrat nic. B jest równe minus pięć, no a c jest równe minus czternaście. No to b kwadrat minus pięć do kwadratu odjąć cztery razy a, czyli razy jeden, razy c, czyli razy minus czternaście, to się równa dwadzieścia pięć. Yy, mamy minus z minusem, więc dodać cztery razy czternaście to jest, jak możemy sobie policzyć na kalkulatorze, albo kto umie to w głowie, to jest pięćdziesiąt sześć, czyli razem nam to daje osiemdziesiąt jeden. Dobra, mamy deltę, co dalej? No i teraz mamy tak, zależy od wyróżnika delta. No i mamy, że delta mniejsza od zera. Nie, nam wyszła większa od zera. Tu jest większa od zera. Jeżeli delta jest większa od zera, to funkcja kwadratowa ma dwa miejsca zerowe, równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania rzeczywiste. I mamy takie wzory. No to spróbujmy zastosować te wzory.
Jest potrzebny nam pierwiastek z delty, więc od razu sobie go policzmy, czyli to jest pierwiastek z osiemdziesięciu jeden, czyli to jest dziewięć. Kalkulator również nam to policzy. No i zaczynamy x jeden. Czyli mamy tak, minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a minus b. B jest minus pięć, czyli minus minus pięć to jest pięć. Minus pierwiastek z delty, tu jest u nas dziewięć, przez dwa a, a to jest jeden, czyli dwa razy jeden. pięć minus dziewięć to jest minus cztery, dwa razy jeden to jest dwa. Minus cztery podzielić na dwa, minus na pewno zostaje, z cztery podzielić na dwa to jest po prostu dwa. Jest nasz pierwszy x jeden. x dwa to jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. I teraz mamy to samo co u góry, tylko tu będzie plus. pięć plus dziewięć to jest czternaście i czternaście podzielić na dwa to jest siedem. I uwaga, za to już mamy punkt. Nawet jeśli nie skończyliśmy zadania, jeżeli wyliczyliśmy te miejsca zerowe, to już jest punkt. Dlatego warto każde zadanie zrobić tyle, ile potrafimy. Czasami się możemy nawet nie spodziewać, że za coś takiego już jest punkt. Ja już dokończę to zadanie, chociaż tutaj powiedzmy nie wprost jest to z karty wzorów. Tutaj wszystko robiliśmy póki co tak, jak karta wzorów nam mówiła. Więc, ale wróćmy do niej, ponieważ mamy nierówność, będzie nam potrzebny rysunek naszego wykresu funkcji kwadratowej. No i jak tutaj sobie popatrzymy, wykresem funkcji kwadratowej jest parabola o wierzchołku w punkcie o współrzędnych P Q. Nie wiemy, co to jest P Q, jest tu wyżej napisane, ale to nas w tym momencie aż tak bardzo nie interesuje. Nie musimy tego liczyć konkretnie. Ramiona paraboli są skierowane do góry, gdy a większe od zera, do dołu, gdy a mniejsze od zera. Dlaczego nas nie interesuje to nasze P? Nam wystarczy po prostu narysować oś. Mamy a jest większe od zera, czyli mamy parabolę z ramionami skierowanymi ku górze. Te miejsca, co nam tutaj wyszły, to są właśnie te liczby, co nam tutaj wyszły, to są miejsca zerowe. Czyli tu możemy napisać, że tu jest minus dwa w tym punkcie, w tym punkcie jest siedem. I teraz jak się to rozwiązuje? Tego już nie mamy w karcie wzorów, dlatego tego już nie będę zaliczać do naszej punktacji. Ale tak naprawdę patrzymy sobie tutaj na nasze równanie, na, nasze, na naszą nierówność. Było, że ma być mniejsze bądź równe zero. Ten poziom osi, osi x, to jest właśnie nasze zero, tak? W punkcie minus dwa, jakbym sobie tutaj podstawiła, wyjdzie mi zero. Jak podstawię siedem, też wyjdzie mi zero, możecie to sprawdzić. No to w takim razie ja chcę mniejsze lub równe zero. No to mniejsze będą tu, pod tą osią. Razem z tymi punktami, te punkty nam wchodzą, w, bo może być też równe zero. No to w takim razie najlepiej to zapisać jako przedział. No to x należy do przedziału.
Czyli co? Zaczynamy od minus dwójki, kończymy na siódemce. No i te punkty są, więc domknięte obustronnie. No i za takie rozwiązanie jest już drugi punkt. Ja go nam nie przyznaję, ponieważ nie było to bezpośrednio z karty wzorów, to już trzeba było troszeczkę wiedzy swojej mieć. Kto wiedział, jak to zrobić, no to super, niech sobie sam doda już ten punkt. Będzie miał ich trochę więcej. Dobra, jedno zadanie otwarte za dwa punkty z głowy. Zadanie trzydzieste trzecie. Trójkąt równoboczny A B C ma pole równe dziewięć pierwiastków z trzech. Prosta równoległa do boku B C przecina boki A B i A C odpowiednio w punktach K i L. Trójkąty A B C i A K L są podobne, a stosunek długości boków tych trójkątów jest równy trzy drugie. Oblicz długość boku trójkąta A K L. Długie polecenie, dużo się działo po przeczytaniu. Ile z tego pamiętamy? Niewiele, więc czytamy to jeszcze raz po kolei. Trójkąt równoboczny A B C. Narysujmy sobie od razu jakiś trójkąt. Najlepiej, żeby był w miarę podobny do trójkąta równobocznego, czyli nie rysujemy sobie jakiegoś takiego ewidentnie różnobocznego. Gdzieś powiedzmy taki. On jest równoboczny, więc ja sobie nazwę po pierwsze, że to jest A B C. No i wszystkie długości boków to jest A, A i A. Ok? Ma pole równe dziewięć pierwiastków z trzech. Zostawmy na razie to. Idźmy dalej. Prosta równoległa do boku B C przecina trój-, boki A B i A C odpowiednio w punktach K i L. Prosta równoległa do boku B C, czyli do tego boku. Prosta równoległa, czyli gdzieś tutaj będzie. Wezmę sobie inny kolor, skorzystam z tego, że mogę. Gdzieś powiedzmy tak będzie ta prosta równoległa. I ona przecina boki A B i A C odpowiednio w punktach K i L. Czyli A B w punkcie K, tu będzie punkt K i A C w punkcie L. Trójkąty A B C i A K L są podobne. Trójkąt A B C jest podobny do trójkąta A K L. Jeśli ktoś nie pamięta tej falki tyldy do oznaczenia, nie martwcie się, to też będzie w karcie wzorów podane. Ja już to zapiszę, ale pokażę Wam, w którym miejscu jest ten znak. A stosunek długości boków tych trójkątów jest równy trzy do dwóch, albo trzy drugie. Oblicz długość boków trójkąta A K L. Ok, stosunek długości boków. Wiemy, że te boki są takie same. Skoro są podobne te trójkąty, to dobra, może po kolei. Chcemy policzyć długość boku tego. Myślę, że to A nam się przyda, więc od razu to A policzmy. Przejdźmy do karty wzorów i szukamy planimetria. Planimetria, strona szósta, lecimy.
Ok. Jak już tutaj jesteśmy, to od razu Wam pokażę. Tu jest ta tylda, ten nasz znaczek, ta nasza falka. Dlatego od razu to zapisałam. Na razie jeszcze nie idźmy do tego, do tych cech podobieństwa. Widzimy, że w naszym zadaniu mamy stosunek długości boków, więc jest nam potrzebny, jest nam potrzebna długość tego naszego całego trójkąta. To był trójkąt równoboczny. Mamy podane pole, więc możemy sko- skorzystać z tego wzoru na pole trójkąta równobocznego. Czyli w takim razie, może tu zapiszę, że to było pole A B C. Yy, możemy inaczej zapisać, że pole A B C to będzie A kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. No ale wiemy, że pole A B C to jest dziewięć pierwiastków z trzech. No to w takim razie kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery równa się dziewięć pierwiastków z trzech. Podzielmy sobie to przez pierwiastek z trzech, żeby od razu się go pozbyć. Czyli mamy a kwadrat przez cztery równa się dziewięć. Pomnożymy sobie razy cztery, żeby się pozbyć czwórki przy a kwadrat, czyli mamy a kwadrat równa się dziewięć razy cztery to jest trzydzieści sześć, czyli a równa się sześć. No a to nasze a, to od razu możemy zapisać, że to były długości boków A B. No i to jest to samo co B C i oczywiście A C. I za to już jest jeden punkt. A za samo policzenie długości boku naszego trójkąta. Co następne mamy? Te trójkąty są podobne. No to wróćmy do naszej karty wzorów i przewinimy trochę do góry, tam gdzie było cechy podobieństwa trójkątów. Cechy podobieństwa trójkątów są tutaj. No i coś tu mamy. Długości boków jednego trójkąta są proporcjonalne do odpowiednich długości boków drugiego trójkąta. Mamy ułamki. W naszym zadaniu też był ułamek. trzy drugie. Więc to może być to. Tylko spójrzcie, tu właśnie jest problem z oznaczeniami. Mamy trójkąt A B C i D E F. U nas nie ma D E F. U nas drugi trójkąt to jest A K L. Więc musimy sobie to odpowiednio zmienić. Dobra. Wiemy, że wszystkie boki są takie same i tutaj, i tutaj, yy, dlatego że te trójkąty są podobne, czyli oba są równoboczne. W takim razie starczy nam tylko jeden stosunek tych boków. No to powiedzmy, weźmy sobie, że długość boku A B do długości boku, no to tego odpowiadającego powiedzmy A K, tak naprawdę to nie ma znaczenia, ale żebyśmy się tego trzymali, żeby nam to w dobry nabór wyszło. Czyli ten stosunek długości boków jest równy trzy drugie, ale A B wiemy, że jest sześć. Czyli w takim razie sześć przez A K równa się trzy drugie. Możemy od razu zauważyć, tu jest szóstka, tu jest trójka, to jest dwa razy większe, czyli to też musi być dwa razy większe od dwójki. Ale jeżeli nie, to po prostu z proporcji to mnożymy. Czyli mamy sześć razy dwa równa się trzy razy A K. dwanaście równa się trzy razy A K. Podzielimy sobie przez trzy. Można było od razu podzielić przez trzy i poskracać. Yy, czyli dwanaście podzielić na trzy to jest cztery. Zapiszę to po drugiej stronie. I tu nam zostanie samo A K. Czyli długość boku A K jest równa cztery. I to jest drugi punkt. Zadanie jest rozwiązane. Czyli odpowiedź długość boku trójkąta A K L wynosi cztery.